Und wann
Żeby dobrze spać, wiele osób stosuje melatoninę. Ale czy w odpowiedniej dawce? Melabiorytm B6 Max ma aż 6 mg melatoniny, jeśli potrzeba jej więcej. Ale tabletkę można też podzielić i wziąć tylko połowę dawki, bo Melabiorytm B6 Max ma witaminę B6, która stymuluje organizm do dodatkowej produkcji melatoniny, co daje zdrowy sen. I opakowanie starczy na 2 razy dłużej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Melabiorytm B6 Max. Dopasowana dawka snu.
Lubisz bawić się smakami? Więc najpierw zasiadasz do pieczonego kurczaka, za chwilę do sałatki z majonezem i do śmietankowej babeczki. A potem czekasz na dodatkowe atrakcje. Zgagę i niestrawność. Dlatego jeśli poczujesz pieczenie i dyskomfort, weź famotydynę Ranigast, numer 1 na zgagę i niestrawność, która działa tak szybko i tak długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Famotydyna Ranigast. Ty czekasz krótko, on działa długo.
Dzień dobry.
Jestem taka zdenerwowana. Sylwester wyszedł z domu i do tej pory nie wrócił.
Słuchaj, najważniejszy jest spokój. Proszę, weź Positivum. Czuję, że on wróci.
Positivum zawiera naturalne składniki, które koją nerwy i pomagają utrzymać pozytywny nastrój.
Sylwester wrócił.
Pozytywne zakończenie, wiedziałam. Pewnie miał coś do załatwienia.
I dziękuję za Positivum. Od razu się uspokoiłam, a kosztuje tyle, co kot napłakał.
Positivum. Oszczędź sobie nerwów.
Mokry kaszel? Weź Flegamax. Usuwa wydzielinę w oskrzelach i zatokach.
W zatokach też?
Tak, Flegamax.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Za prawidłowe i ostre widzenie odpowiada plamka żółta wokół. Jej głównym składnikiem jest luteina. Dlatego niezbędne jest regularne dostarczanie luteiny do organizmu, aby utrzymać jej prawidłowy poziom. Polecam Państwu coś, co sama stosuję. Maxiluten. Maxiluten zawiera wysoką dawkę luteiny, aż 24 mg oraz składniki wspierające prawidłowe widzenie, cynk i wyciąg z róży stulistnej. Moim zdaniem Maxiluten to najlepszy wybór dla wsparcia zdrowia oczu.
Maxiluten, numer 1 wśród tabletek z luteiną.
To matka natura. Wie, że natura dobrze służy nam i naszej skórze, gdy potrzebuje ukojenia. Dlatego w domowej apteczce dobrze mieć Linomag. Jedyny lek z naturalnym olejem lnianym na różne problemy skórne. Linomag to lecznicza moc oleju lnianego z kwasami omega-3 i omega-6, które regenerują skórę i chronią przed wysuszeniem. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Świąteczna wieczerza jest już bardzo blisko. Najlepsze życzenia składa wam Trawisto. Niech świąteczna radość w sercach wam zagości. Niech kolacja minie bez dolegliwości, bez uczucia pełności. Możecie jeść wszystko, bez ciężkości, bez gazów. Po to jest Trawisto. I niechaj każdy dobrze zapamięta. Trawisto.
By wszystko dobrze trawić w święta. Trawisto i trawisz to.
Ten kaszel mnie wykończy.
Tutaj trzeba zastosować coś mocniejszego. Przy tak męczącym kaszlu trzeba działać z podwójną mocą. Polecam Maxipulmon. Jedyny taki syrop na kaszel suchy o podwójnym stężeniu substancji czynnej. Szybko się wchłania i hamuje kaszel już po pierwszej dawce.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Już mi pomogło.
Maxipulmon. Podwójna moc na kaszel.
Dallmayr to nie po prostu kawa. Tworzymy dzieło sztuki z pasją, zaangażowaniem i miłością do każdego szczegółu. Tworzymy kawę wyjątkową. Wczoraj, jutro i dziś. Dallmayr. Codziennie wyjątkowy.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Cześć! Przyniosłem coś dobrego na zatoki. Wystarczy jedna saszetka i po oczach. Gorąca woda. O, jak miło. I gotowe! Renopuren zawiera aż 6 wyciągów roślinnych, witaminę C oraz cynk. Renopuren wspiera funkcjonowanie zatok i korzystnie wpływa na komfort oddychania. Co więcej, Renopuren Zatoki Hot doskonale rozgrzewa. No to na zdrowie! Renopuren dla zdrowych zatok.
Słyszy pan dobrze.
Ale czasem zatyka mi się ucho.
Nadmiar woskowiny. Polecam Acustone.
Patyczki nie wystarczą?
Używanie patyczków w uchu powoduje zapychanie się przewodu słuchowego, a Acustone rozwiązuje problem. Acustone zawiera naturalne olejki i działa czterostopniowo. Zmiękcza, rozpuszcza, upłynnia i pomaga usunąć zalegającą woskowinę.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Sama stosuję Acustone i według mnie nie ma nic lepszego.
Acustone. Słuszny wybór.
Twoje dziecko znowu zaczyna być chore? Zareaguj od razu, to połowa sukcesu. Oczami wyobraźni widzisz uciążliwe objawy, długie leczenie i L4? To pewnie infekcja wirusowa. Od razu podaj mu syrop Neosine Forte. Neosine Forte zwalcza wirusy, czyli działa na przyczynę infekcji i nie dopuszcza do rozwoju choroby. I to już pełen sukces.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Neosine Forte. Szkoda czasu na chorobę.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na silny ból i skurcze brzucha. Skopolan Compositum.
Kiedy ten Alzheimer odejdzie?